Znaczy, ja, ja gram, no to gram już do końca.
Witam serdecznie dzisiaj w kolejnym odcinku Milionerów YouTuberów, w którym pomagamy to właśnie tym najmniejszym istotom, które być może bez nas sobie by nie poradziły. Witam dzisiaj specjalną osobę, która została nominowana przez Kremola w jednym z odcinków i jest to Majek. Witam Ciebie serdecznie.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Majek i witam na odcinku u Weniego.
Szybko przedstawię zasady. Oczywiście zbieramy na cel charytatywny, więc pamiętajcie, pytania są, y, mogą się wydawać albo mogą być proste, mogą się wam wydawać proste. Głównym naszym celem jest pomoc charytatywna, więc jak najbardziej należałoby, żeby Majek zdobył jak najwięcej, czyli te pięćdziesiąt złotych, miejmy nadzieję, mu się uda zdobyć, chociaż może być ciężko, bo pytania czym wyżej, tym będą trudniejsze. Uwaga, uwaga, uwaga! Pierwsze pytanie dla ciebie, powinieneś sobie poradzić z tym bez problemu, ale oby.
Oby.
Jak nazywa się najnowsza postać w Brawl Stars, która pojawiła się po najnowszym update'cie? Z najnowszym update'em.
Jest to oczywiście Bibi.
Mogę ci przeczytać cztery P... Aha, Bibi, czyli już ogólnie znasz odpowiedź.
Tak, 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 jest to na pewno Bibi, aczkolwiek ci powiem, że na... gdzieś mi w głowie chodziło ta Rosa, ciągle, ciągle gdzieś tam Rosę masz w głowie, ale to jest oczywiście Bibi.
A ty, ty! Uwaga, sprawdzamy odpowiedź na pytanie pierwsze. Czy jest to na pewno Bibi? Wielkie brawa, oczywiście gratulacje za pierwsze. Masz już wygrane... <laughs> Masz już wygrane dziesięć groszy. Wiem, że to nie szokuje, ale teraz lecimy na pytanie drugie. Za pięćdziesiąt groszy. Jeszcze raz gratulacje za pytanie pierwsze. Lecimy. I mamy tutaj cztery odpowiedzi. Odpowiedź A. Niedźwiadka. Odpowiedź B. Delfina. Odpowiedź C. Pająka. Odpowiedź D. Megarobota.
Powiem ci tak, zastanawiam się nad odpowiedzią B, a czy nie, przepraszam, nad odpowiedzią C, czyli pająka albo, albo <laughs> niedźwiadka, ale niedźwiadka, sumienie mi podpowiada, że to będzie odpowiedź oczywiście A, czyli niedźwiadka.
Haha. Albo niedźwiadka. Mhm. Zobaczmy w takim razie, czy to jest prawidłowa odpowiedź. Ja znam odpowiedź na to pytanie. Na to akurat znam, ale na wszystkie nie znam. Sprawdźmy, co tutaj się kryje w prawidłowej odpowiedzi. Uwaga. Brawo, niedźwiadek!
Jest, udało się, super.
Zanim przeskoczymy do tego pytania, ja chciałbym ci zadać osobiste pytanie. Uwaga, bo może być ciężkie. Czy tak naprawdę, czy tak naprawdę często pomagasz w swoim życiu innym osobom, które potrzebują pomocy, czy jak to u ciebie jest?
Powiem ci tak, jeżeli miałbym tak na... Znaczy oczywiście ja to szczerze mówię, bo nie chcę, nie, nie mam zamiaru tu nikogo oszukiwać. W życiu za dużo nie pomagałem, bo na pewno, na pewno się taka okazja trafi i zapewne, jeżeli kiedyś będę miał możliwość większego rozwoju na YouTubie, będę takie akcje wprowadzał, bo pomaganie jest naprawdę coś fajnego.
Brawo! I wiesz, co ci powiem? Ja ci powiem szczerze, ja też dużo nie pomagałem w życiu, ale właśnie chciałbym to troszkę naprawić, mając tą możliwość bycia na YouTubie i robienia takich fajnych akcji. I mam nadzieję, że to nam się uda. Dobra, lecimy w takim razie już do pytania trzeciego za dwa pięćdziesiąt. Zobaczmy, co tutaj jest. Bo tam będzie muzyka potem tu, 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 tu i takie inne rzeczy, nie?
Tu, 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 no.
No. Który zadym... O, który z zadymiarzy nie potrafi niszczyć muru?
<laughs> Oczywiście jest to odpowiedź D, ponieważ Poco jak swoim atakiem zwykłym, tak jak ultem nie niszczy, nie niszczy ścian, reszta brawlerów, które były wymienione, swoim ultem mogą bez problemu zniszczyć ściany.
A widzę, że ty dobrze znasz swoją dziedzinę, tą co robisz na YouTubie, ale, ale ja jestem nie... Zobaczymy, co pokaże tutaj komputer, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Przechodzimy już do sprawdzenia odpowiedzi. Pamiętaj, że masz jeszcze dwa koła ratunkowe.
Pewnie.
Czy nie chcesz na pewno użyć w tym pytaniu?
Nie, jakbym miał odpaść, to trudno.
<laughs> Sprawdzamy odpowiedź. Brawo! Oczywiście, tak jest.
Jest, jest. Pięk, pięk.
Pytanie czwarte dla ciebie to: czy w grze Brawl Stars można wysłać wiadomości klanowe, klanowy mail, czy nie można?
Strzelam, strzelam, że po prostu po update'cie, który może dzisiaj był nawet.
<laughs>
To jest oczywiście mój błąd, jeżeli przegram, to będzie mój błąd, ponieważ nie, nie, nie byłem na grze i może jeszcze nie jestem doinformowany o pewnych rzeczach, ale dobra, zaznaczmy po prostu tam odpowiedź.
Zaznaczasz, ryzykujesz po prostu i zaznaczasz C, tak?
Tak, że po update'cie, który możliwe, że dzisiaj był.
E, zaznaczamy w takim razie odpowiedź C. Czy to jest twoja definitywna odpowiedź?
Niech będzie.
Definitywna odpowiedź. Dobra, w takim razie lecimy i sprawdzamy, co jest w tym pytaniu. Uwaga! Brawo! Tak, po update'cie można. Ile małych skrzynek można uzbierać, robiąc codzienne misje w B S, czyli w Brawl Stars?
Oczywiście, że więcej jest to, bo można to wywnioskować nawet z zagranicznego YouTube'a, gdzie zagraniczni YouTuberzy grają w Brawl Stars, mają wymaksowane konta, skrzynek nie otwierają i sam się spotkałem, gdy ktoś miał chyba dziewięćset skrzynek, jak się nie mylę, do, do, do otwarcia, więc mi się wydaje, czyli tak, więcej niż sto jest oczywiste.
A ty, ty. Czyli widziałeś więcej niż sto.
Dodajemy, zaznaczamy oczywiście, więcej niż sto można posiadać skrzynek.
Czyli odpowiedź B, to jest definitywna odpowiedź, tak?
Tak.
No dobra, w takim razie sprawdzam odpowiedź B. Uwaga, yy, Majek powiedział, że jest to więcej niż sto. Zobaczmy, co pokaże nam komputer. Tak jest, brawo, oczywiście ja sam miałem chyba sto dziewięćdziesiąt.
Tak.
Ilu graczy, wliczając siebie, może zagrać z tobą w Brawl Stars w trybie starcie?
Ojejku. <laughs> Wliczając ciebie.
Yy, uznajmy, że to jest showdown i wraz ze mną może zagrać dziesięć osób, czyli tam odpowiedź to...
dziesięć osób wraz z tobą, nie odpowiedź C dziewięć, tak?
Znaczy ja, znaczy ja jestem, ja, ja i dziewięciu, no to czyli łącznie nas jest dziesięć osób.
Uwaga, sprawdzamy, co tam jest. Tak jest, brawo!
Jest, fajnie. Właśnie teraz, teraz, teraz jestem już pewny, że showdown to jest po prostu starcie, bo to powiedzieć po polsku, jakby było oczywiście showdown, to showdown, no to
<laughs> Co lubisz najbardziej jeść?
są to oczywiście omlety. Tak, yy, nie mylcie, nie mylcie oczywiście omletów z naleśnikami, bo omlety troszkę się inaczej robi. Ja ogólnie, ogólnie jestem kucharzem. Yy, Kremol też u mnie był, kiedyś też miał okazję spróbować. Może kiedyś zrobię ten jakiś filmik u siebie na ten, yy, jakiś przepisy pokażę wam, jak, jak naprawdę powinien wyglądać fajny, soczysty omlecik, taki puszysty.
Trzymamy go za słowo, zobaczymy, czy będzie.
<laughs> Może na jakiś tam, nie wiem, jak może jakiś wbije pięćdziesiąt tysięcy subskryp-, subskrypcji, to taki odcineczek może wleci, zobaczymy.
Ło. Czy jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Jaki jest czwarty zadymiarz, którego odblokowujemy w Alei Pucharów? Czyli tam w tym górnym pasku, który przelatuje na górze.
No oczywiście to nie jest proste.
Proste jest.
Tak. Teraz nie chcę się zbłaźnić, bo teraz powiedziałem łatwe.
<laughs>
Oczywiście, że pytanie jest yy, łatwe. Znaczy akurat ja to kojarzę, bo robiłem też z tego odcinka, odblokowałem tych nowych zadymiarzy i ja wiem, czyli...
No dobra.
No to w takim razie będzie Jessie. Za pięćset pucharków to na pewno jest taka odpowiedź Jessie, tak?
W takim razie sprawdzamy odpowiedź na to pytanie. Brawo!
Jest.
Gratulacje. W takim razie lecimy do pytania ósmego za dwadzieścia pięć złotych, a jest to... Jaką nagrodę otrzymujemy za zdobycie dziewięć tysięcy trzystu pucharków? I są tutaj cztery odpowiedzi.
<laughs> No to nieźle, no.
Żeby było ciężej, to ci trochę namieszałem, ale taka moja rola. Jeszcze raz, odpowiedź A pięćdziesiąt monet, odpowiedź B dwadzieścia pięć punktów mocy, C sto pięćdziesiąt monet i D duża skrzynia, czyli big box. Pamiętaj, że masz jeszcze dwa koła ratunkowe. Jeśli teraz odpowiesz źle, to nie wygrywasz tej kwoty dwudziestu pięciu złotych, e, tylko ją tracisz i wtedy e, masz tylko dziesięć złotych gwarantowane, ale oczywiście można ryzykować, nie ma problemu z tym. Natomiast masz jeszcze dwa koła ratunkowe. Jak nie jesteś pewien, pamiętaj, że możesz je użyć, ale nie musisz oczywiście.
A to jest, to, to jest pytanie z ósme, tak?
To jest już pytanie ósme, już, już idziemy ku końcowi.
Aha.
Dobra, to w sumie tak, no może, może będzie to być, może być to proste. Weźmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jest takie coś, czy...
Jest oczywiście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dobra, ale mam, mam mętlik, ciągle mam mętlik od samego początku, te punkty albo ko czy końsy. Ale dobra, spróbujmy te koło może ratunkowe. A nuż widelec? A nuż widelec uda się zgadnąć, jeżeli nie, no to już odpadamy, no i wtedy nic nam nie pozostanie.
No, będzie dziesięć złotych gwarantowane na pewno. Pamiętaj, że możesz się też wycofać, zanim udzielisz odpowiedź i możesz zatrzymać dwadzieścia złotych, które masz wygrane za siódme pytanie. To jest jeszcze taka opcja.
Znaczy, ja, ja gram, no to gram już do końca.
Dobra, rozumiem, spoko. W takim razie poprosimy tutaj, ja już zaznaczam, używamy koło ratunkowe, telefon do przyjaciela.
Halo?
Siemka, ej, masz chwilkę?
No, chwilkę mam, halo?
Słuchaj, jestem na odcinku teraz i nagrywamy milionerów.
No, aha.
I mam pyta...
Ja jestem na żywo?
Tak, i mam pytanie za dwadzieścia pięć złotych. Czy jesteś w stanie mi pomóc?
Znaczy, zale... a, no, no spróbuję, no.
Jaką nagrodę dostajesz za osiągnięcie dziewięciu tysięcy trzystu pucharków? I masz odpowiedź A, są, jest to dwadzieścia pięć punktów mocy do brawlera lub sto pięćdziesiąt końców.
To jest dziewięć tysięcy trzysta, czyli to nie będzie żadna taka y, nagroda y, jakaś poważniejsza, nie?
Tak, bo normalnie, normalnie to dostajesz za ten, za okrągłe, okrągłe liczby to przeważnie się dostaje dużą, znaczy tego megaboxa, a to jest...
No, je- Big Boxa albo coś, no właśnie. Wiesz co, ja nie wiem, mi się, mi się wydaje, że...
A co byś obstawiał?
No nie wiem, jak ja bym miał strzelać, to ja bym strzelał chyba w, w te dwadzieścia pięć do Brawlera.
Jest to mój dobry, bardzo dobry ziomeczek, Radek. Bo taka, taka jest taka adrenalina, jeżeli już nawet nie zdążyłem powiedzieć. Kremol niestety nie dał rady, ale, ale myślę, że ty mi pomożesz.
Nie no, żeś mnie zaskoczył całkowicie.
Strzelasz na te dwadzieścia pięć punktów mocy, tak?
Strzelam na dwadzieścia pięć i chciałbym z- wiedzieć, czy dobrze strzeliłem. Te dwadzieścia pięć.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
Okej. Dziękuję ci, stary.
Dobra.
Na razie.
Dobra, hejka.
Czyli co, strzelamy odpowiedź B?
A więc... Dobra, jeżeli on, no to pójdę po, po jego śladach. Niech, niech będzie dwadzieścia pięć punktów mocy do Brawlera.
Niech będzie dwadzieścia pięć punktów mocy. No dobra, to zaznaczamy w takim razie tą odpowiedź i uwaga, zobaczmy, jaka jest odpowiedź poprawna na to pytanie. Brawo!
Jest!
<laughs>
No i pięknie, tak, tak to można grać, no.
Sprawdzamy pytanie za trzydzieści pięć złotych, pytanie dziewiąte. Jak nazywa się gwiezdna moc Rico?
Coś ci to mówi, czy chcesz usłyszeć cztery odpowiedzi?
Stawiam na super energię, niech zostanie D. Co ma być, to będzie.
To jest twoja definitywna odpowiedź, tak?
Tak, co ma być, to będzie.
No dobrze, w takim razie sprawdzamy odpowiedź, czy to jest poprawna odpowiedź. Powiedziałeś definitywnie, więc ja tutaj dużo nie mogę zrobić nic. E, oczywiście nie masz już kół ratunkowych, bo gdybyś miał koła ratunkowe, to sytuacja by było zdecydowanie łatwiej.
Tak, no szkoda, no to wiadomo, to by było łatwiej.
Niestety nie. Chcesz wiedzieć, jaka jest poprawna odpowiedź?
Aj, tak.
Poprawna odpowiedź, która mnie powaliła dzisiaj z nóg, bo te pytanie y, dołożyłem dzisiaj, jest super skoczek.
Gdzie piłka?
Co, co ma pieniądze wiatraka?
Wielkie brawa oczywiście jeszcze raz dla Majka. Dziękuję przede wszystkim. <laughs> Dziękuję tobie przede wszystkim. Wielkie brawa dlatego, że się zgodziłeś na taki fajny gest. Teraz tak o, masz dziesięć złotych, dlatego, że fajnie się bawiłem z tobą. Dokładam do tego, co ty wygrałeś, drugie dziesięć złotych, mamy dwadzieścia złotych. I powiedz mi, czy myślałeś już, na jaki cel chciałeś przekazać te pieniążki?
Wpłać pieniążki na jakąś dziewczynkę, która potrzebuje pomocy. Ja nie miałem osobiście czasu, żeby gdzieś tam jakiejś akcji poszukać. Dołożę jeszcze do tego drugie tyle.
Wow!
I po, i po prostu wrzućmy, wrzućmy za te po prostu te czterdzieści powiedzmy złotych. Pomagajmy, bo naprawdę pomaganie jest fajne, bo tak naprawdę nigdy nie wiadomo, kiedy będziemy my potrzebować pomocy.
Wielkie brawa za ten świetny, czyli mamy czterdzieści złotych do przelania. Chciałem bardzo, bardzo podziękować Majkowi za jego świetny, za jego, za jego wielki gest. Chciałem oczywiście pogratulować przede wszystkim, że wygrał, odpowiedział na tyle pytań. Ostatnie pytanie do ciebie, Majek, dzisiejszego wieczoru, a mianowicie, czy chciałbyś kogoś nominować?
Słucham. Powiem ci tak, jest taki mały, mały youtuber, yy, nazywa się E-Kacper.
Okej.
Jak będziesz, jak będziesz to oglądał, ziomeczku, wbij do programu, baw się tak dobrze jak ja. Kacper, trzymam, że wygrasz więcej niż ja.
Okay. <laughs> W takim razie spróbujemy się skontaktować z panem Kasprem.
Siła.
Czy chciałbyś jeszcze coś powiedzieć na sam koniec?
Chciałbym podziękować za zaproszenie, za to, że mogłem wystąpić w tych milionerach. Nawet jeżeli macie złotówkę przelać komuś na, na donate, to dajcie tą złotówkę lepiej na, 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 na pomoc, bo komuś może uratować to życie tak naprawdę.
Tak jest. Bardzo dobry pomysł. Dziękujemy tobie bardzo i żegnam ciebie serdecznie. W imieniu Majka i moim żegnam was serdecznie. Majek zapomniał dodać, żebyście wpadali na jego kanał, zostawiali subeczka, lajki, bo naprawdę e, robi dobrą robotę. No i co? I być może do zobaczenia w następnych Milionerach, gdzieś tam w przestworzach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Żegnamy wszystkich w imieniu moim i Majka. Do zobaczenia. Pa, pa! Pć!